Ale jakie koszty poniesiemy, to ja, drodzy Państwo, przygotowałem taką listę po prostu informacji dotyczącą właśnie szacunków i to nie są jakieś szacunki zrobione przez jakiegoś Kowalskiego, który gdzieś sobie no, jakieś cyfry wyimaginowane gdzieś wyciągnął, nie wiem, z kajeta, tylko chociażby przykładowo szacunki samej Komisji Europejskiej, która szacuje, że jeżeli chodzi o same zielone inwestycje w energetyce i transporcie, czyli tak naprawdę nie jest to jakaś, no można powiedzieć, to są tylko dwie gałęzie gospodarki związane właśnie, to już szacują, że rocznie do końca tej dekady będziemy przeznaczać, jeżeli chodzi o Unię Europejską, 1,3 biliona euro. Jest to przeliczone, że to jest 7,7% całego unijnego PKB. Ale to nie wszystko, bo jeżeli chodzi o kolejne lata, czyli już następną dekadę, Unia Europejska będzie musiała przeznaczyć 1,5 biliona euro, czyli to już jest też przeliczone, to jest około 7,4 PKB. Także widzimy, drodzy Państwo, że są to horrendalne pieniądze, o czym też się już wielokrotnie no, można gdzieś tam znaleźć w przekazie medialnym, że są już różne ośrodki analityczne, które już wręcz twierdzą, że tak naprawdę Unia Europejska jest niewydolna pod względem finansowym, żeby zrealizować tego typu właśnie chore ideologiczne pomysły. Ale dalej bym chciał zacytować, tutaj chociażby znalazłem informację francuskiego tak zwanego think tanku, który się nazywa Instytut Rousseau, który na przykład informuje, że dekarbonizacja unijnej gospodarki do 2050 roku będzie wymagała inwestycji, drodzy Państwo, na poziomie około 40 bilionów euro. Środki te między innymi miałyby pochodzić na przykład z budżetów poszczególnych państw, czyli tu zwrócę uwagę, no między innymi również naszego kraju, czyli Polski, a po części z sektora prywatnego, czyli prywatne przedsiębiorstwa będą musiały również w tym po prostu partycypować. Teraz dalej, niezbędne inwestycje, aby ogłosić właśnie tą neutralność klimatyczną nad Wisłą, to już się tyczy właśnie naszego kraju, mają sięgać 2,4 biliona euro. To jest więcej niż na przykład w Holandii, która będzie musiała wydać 2 biliony. W Niemczech będzie na przykład więcej, bo to będzie 8,7 biliona, na przykład Francja 7 bilionów.
No ale musimy wziąć, drodzy Państwo, pod uwagę, że tamtejsze społeczeństwa bądź co bądź są bardziej zamożniejsze od naszego kraju, tak? Tutaj jeszcze dodam taką też ciekawą informację, bo to jest porównane wydatki, które będziemy musieli wydać właśnie na te wszystkie pomysły. Można porównano to na przykład do wydatków budżetowych na inne cele. I tak na przykład, jeżeli chodzi w przypadku właśnie tego think tanku, o którym mówiłem, wyliczył, że co roku powinniśmy jako państwo kierować na te cele 13,6% PKB. I to jest według danych z 2022 roku. I teraz tutaj bym chciał zwrócić uwagę, że na przykład Hiszpanie zatrzymują się już na 10,5%. Tak? Czyli to też jest bogatsze społeczeństwo i na przykład może sobie na więcej pozwolić, czyli ma tam większy ten dochód narodowy. Ale żeby tutaj pokazać właśnie tą skalę, to tutaj teraz powiem, że teraz ostatnio głośno jest też w mediach, czy to będą głównego nurtu, czy gdzieś jakichś niszowych, sprawa związana z wojną na wschodzie i oczywiście z obronnością. I wskazuje się, że państwo polskie wydaje na obronność około 4% PKB. To właśnie było już, tak, to już obecnie, ale w 2022 roku na przykład na ochronę zdrowia w Polsce przeznaczono <clears throat> 6,7% PKB. I teraz jeżeli porównamy sobie właśnie z tym szacowanym wydatkiem, który będziemy mieli przeznaczyć na te wszystkie ideologiczne pomysły, czyli 13,6% PKB, to ja zwracam uwagę, jaką byśmy mieli służbę zdrowia, jeżeli na przykład teraz wydajemy 6,7, a tutaj na te wszystkie pomysły związane z tą tak zwaną transformacją będziemy wydawać 13,6.